Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj e, przyjechaliśmy tutaj do Austrii o godzinie około północy, dwudziesta trzecia z kawałkiem i siedzieliśmy do godziny pierwszej, drugiej, coś takiego. Potem poszliśmy spać i nie ukrywam, że noc była troszkę ciężka, ponieważ kilka osób w, w kamperze, wszyscy chrapią. No ciężko było zasnąć, ale dzisiaj wstaliśmy, zjedliśmy pyszne śniadanko i teraz jest godzina jedenasta, dochodzi powoli i wyruszamy na tor. Słuchajcie, jestem naprawdę mega podekscytowany tutaj. Dookoła mnie bardzo fajne samochody też gdzieniegdzie stoją. Zresztą pokażę wam teraz. Zobaczcie, tam mamy Teslę. Sobie kolejna Tesla tutaj. Ogólnie pogoda jest bardzo ładna, jest ciepło, jest fajny wiatr, więc nie jest najgorzej, nie ma takiej duchoty. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. Słuchajcie, wbijamy właśnie na taką wielką górę. Przechodzimy obok bungee i widzimy pierwszy namiot Red Bulla. O, pięknie to jest w Austrii, tak naprawdę fajnie. Duże, wysokie tutaj góry w okolicy. Bardzo fajnie. Słuchajcie, zobaczcie, gdzie weszliśmy na samą górę. Widoki tutaj są przepiękne. Ja się tutaj zaraz wrócę, żebyście mogli zobaczyć cały tutaj krajobraz Austrii. Zobaczcie, pięknie jest, naprawdę bardzo ładnie. No i weszliśmy już tutaj na tą górę, za nami, jak widzicie, są nasze trybuny. Jest to West Tribune, czyli zachodnie trybuny. Powinniśmy mieć chyba widok, z tego co się dowiedziałem, widok na prostą startową i pierwszy zakręt bodajże. I zaraz wbijamy na trybunki i rozpoczyna się pierwszy trening o godzinie jedenastej. Raport sytuacyjny. Jak widzieliście na przebitkach, byliśmy na tej jednej z dłuższych prostych po prawym skręcie z prostej startowej i było to bardzo fajne miejsce, ale okazało się po gruntownym sprawdzeniu biletu, <laughs> że jest to nieprawidłowe miejsce, ale skorzystaliśmy z tego, bo mieliśmy też okazję zobaczyć inną jakby perspektywę, a gdyby nie było tej pomyłki, to byśmy siedzieli od początku tam i tylko tam, także w sumie fajnie, zrobiłem stamtąd trochę ujęć, zobaczymy jak będzie w tym nowym miejscu, także teraz...
Damian, nie kłam, za dużo wczoraj wypiłeś.
<laughs> Jestem właśnie po obejrzeniu najlepszych samochodów praktycznie na świecie, które stały, stoją tutaj nadal w zadaszonym obiekcie. A gdybyście się czasami zastanawiali, jak wygląda praca operatora kamery, to zobaczcie tutaj.
Słuchajcie, właśnie wracam z kwalifikacji. No nie ukrywam, jestem troszkę zawiedziony, że Lewisowi nie udało się być pierwszemu, ale i tak jest nieźle, biorąc pod uwagę na formę Ferrari, ponieważ mają bardzo mocny samochód. No na prostych, no nie ukrywam, się wymiatają. Zyskują nawet do pół sekundy na tych prostych, a mamy tam tutaj w Austrii właściwie trzy takie proste. Więc zobaczymy, jak to będzie w wyścigu. Mam nadzieję, że Mercedes jest o trochę lepszy, przynajmniej w zarządzaniu oponami. No i słuchajcie, tyle. E, jutro wyścig na piętnastą, także bądź, bądźmy gotowi, liczmy e, na naszych ulubieńców i dopingujmy im. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia jutro.